Witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Mam nadzieję, że za momencik się pojawicie. Jak mnie widać, jak mnie słychać, puśćcie palucha, puśćcie serducho, napiszcie skąd nadajecie. Jak będziemy mieć następne plany przejazdowe przez Polskę, aby się z wami spotykać na żywo gdzieś tam w miastach, to wtedy będziemy zerkać, skąd najwięcej osób do nas pisze. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat pięciu najczęściej zadawanych pytań, jeśli chodzi o metodę Gersona, w porównaniu oczywiście z naszym projektem. E, chciałbym pokazać książkę, to będzie u Was do góry nogami, ale to jest metoda Gersona, czyli leczenie raka i innych chorób przewlekłych. Jest to książka, która kiedyś uratowała nam życie i zdrowie. I dlatego chciałbym Wam powiedzieć, że jeśli z zamkniętymi oczami, tak naprawdę, z zamkniętymi oczami o każdej porze dnia i nocy, jeśli ktoś mnie zapyta, co zastosować dla kogoś na raka, na nowotwór, na ciężkie choroby, które są chorobami czy objawami już śmiertelnymi, to zawsze powiem metoda Gersona. I tutaj Charlotte Gerson przejęła jakby rolę swojego ojca, Maxa Gersona, który niestety został zamordowany w pięćdziesiątym szóstym roku, podano mu truciznę. Ale jeden z laureatów Nagrody Nobla, doktor Albert Schweitzer, napisał o nim w ten sposób: uważam doktora Gersona za jednego z największych geniuszy w historii medycyny. Dlatego chciałbym Ci powiedzieć, że ja nigdy nie podważałem tej wiedzy. Nie mógłbym, nie mógłbym, ponieważ tak jak powiedziałem, ta wiedza uratowała moje życie i zdrowie. Dzisiaj dlatego jestem z wami, ponieważ kiedyś natrafiłem na to. Profesor Tombak również nawiązuje do wielu rzeczy, które znajdują się w metodzie Gersona, przede wszystkim picia soków i robienia lewatyw. Natomiast chciałbym wam odpowiedzieć na te pytania, które zadajecie. Te pytania się pojawiają bardzo często, kiedy, kiedy na naszych kanałach pojawiają się informacje, które nie w stu procentach mówią o tym samym, co metoda Gersona. I pierwsza rzecz, którą, pierwsze pytanie, które jakby mam nadzieję, że odpowie ci już jakby y, y, znacząco na twoje, na twoje, na twoje y, jakby, um, jak to nazwać? Brakuje mi słów, widzisz? Y, kilka osób mówi, że my nie, nie polecamy tego dokładnie, jak robił to Gerson. Y, nie polecamy, ponieważ przede wszystkim metoda Gersona to jest dieta czy metoda na wyleczenie ze śmiertelnych chorób. Odmładzanie na surowo to jest styl życia. My żeśmy zapożyczyli z metody Gersona, jak również z innych metod, które są na świecie, rzeczy, które można zastosować na całe życie. Metody Gersona nie da się stosować przez całe życie. Za momencik powiem Ci dlaczego. Ale zanim o tym opowiem, na górze sobie zapisałem, chciałbym Wam powiedzieć ciekawostkę, myślę, że Was to zaciekawi. Zauważyłem, jak silna jest moc naszego snu.
dwadzieścia pięć lat temu, chyba w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy kończyłem szkołę średnią, udałem się do ambasady amerykańskiej, aby pojechać wtedy do Stanów Zjednoczonych. Kończyłem szkołę średnią i pomyślałem sobie, że może to będzie fajna dla mnie przyszłość w Stanach Zjednoczonych. Nie dostałem wtedy wizy, ale pamiętam jak dzisiaj te spotkanie w ambasadzie z człowiekiem, który tam siedział za okienkiem i musiałem się mu tłumaczyć, jak to jadę na Igrzyska Olimpijskie, chyba jakieś tam były wtedy, nie pamiętam dokładnie. I wyobraź sobie, że dwa dni temu miałem sen, jak jestem w ambasadzie amerykańskiej, a i najpierw Agnieszka przechodzi przez rozmowę z konsulem, a później ja i tak wyraźny sen, niesamowity. Wstałem rano, nawet mówię do Agnieszki, wiesz co, jakiś dziwny sen miałem. Nigdy w życiu mi się to nie śniło, ale przyśniło mi się dzisiaj, że byłem w ambasadzie amerykańskiej. Wieczorem wczoraj na Facebooku zaczęły się pojawiać informacje, że dla Polaków Stany Zjednoczone zniosą wizy, czy wprowadzają w program Viver. I tak sobie myślę, jak mocny jest nasz sen. Jak wiele jesteśmy w stanie we śnie przewidzieć czy zauważyć i nie mamy o tym zielonego pojęcia. Jak mogło się to stać, że dla mnie w nocy przyśniła się ambasada, a Stany Zjednoczone przekazują nam informację, że spełniliśmy warunki, jakieś tam trzy procent, nie wiem dokładnie na czym to polega, i będziemy mogli ubiegać się o przyjazd do Stanów Zjednoczonych bez wizy, czyli bez ruchu, ruch bezwizowy, czy, czy jakieś tam wizy, które, o które nie trzeba będzie się ubiegać. Także to taka ciekawostka, mam nadzieję, że zwrócicie uwagę bardziej na swoje sny, bo kiedyś już o tym mówiłem, że warto swoje sny zapisywać i tak naprawdę sprawdzać, co się w przyszłości wydarzy. Ale szybko wracamy do metody Gersona. Chciałem koniecznie wam o tym powiedzieć, mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale to było ważne. Metoda Gero-, Ge-, Gersona jest pierwsza rzecz. Dlaczego my nie polecamy suplementów? Sztucznych suplementów, to jeszcze raz pragnę podkreślić, ponieważ osoby, które wprowadzają na rynek jakieś wyciągi, inaczej, jakieś pełne rośliny, które są wysuszone, które są zamienione na sok na przykład, ale są to pełne rośliny, to wtedy coś takiego przecież nie będzie nam szkodzić. Mi chodzi o sztuczne suplementy, ja zawsze to podkreślam, sztuczne, wyprodukowane przez przemysł petrochemiczny. Wyprodukowanie witaminy C z kwasu siarkowego, jak również z mączki kukurydzianej, nie ma nic wspólnego z naturą. Są to dwa produkty, które nie mają witaminy C w sobie i ja takich suplementów absolutnie nie polecam. Natomiast chciałbym Ci powiedzieć, ponieważ w metodzie Gersona są suplementy, natomiast Gerson, jak również Charlotte Gerson, czyli jego córka, która zajęła się po jego śmierci Instytutem Gersona, podkreślała, że do niej trafiają pacjenci, którzy potrzebują natychmiastowej pomocy.
Czyli natychmiastowa pomoc. To ma działać natychmiast, tu i teraz, w tym momencie. Jeśli to nie działa tu i teraz, w tym momencie, to ten pacjent może nie mieć szansy. I dlatego, kiedy przechodzisz na, y, przez metodę Gersona, kiedy chcesz się zdecydować na to, żeby metoda Gersona dla ciebie pomogła, to wtedy może być tak, że będziesz potrzebować y, zastosować jakieś suplementy. Najlepiej, żeby to były naturalne suplementy. I tutaj w przypadku witaminy B dwanaście, Q dziesięć czy potasu znajdziesz to w metodzie Gersona. Natomiast kiedy my proponujemy styl życia, nie masz choroby nowotworowej, nie masz choroby śmiertelnej w tym momencie, to my proponujemy tobie taką sytuację. Przejdź przez styl życia, wypij sobie wystarczającą ilość soków, a wtedy dostarczysz sobie tych składników i nie będziesz musiał się suplementować. Następna rzecz to jest, yy, yy, tak jak powiedziałem, w metodzie Gersona są pewne posiłki. I to jest druga rzecz. W jaki sposób pacjent w metodzie Gersona jest prowadzony? Pije co godzinę sok na świeżo wyciskany z marchewki i z jabłka, jak również sok zielony. I tutaj co trzy, mamy też trzy posiłki stałe. Śniadanie, obiad i kolację w metodzie Gersona. I w tych posiłkach dopuszczalne są takie rzeczy. Dopuszczalne jest na przykład śniadanie, duża miska płatków owsianych. I tutaj na przykład my płatki do owsiane dopuszczamy, ponieważ zauważyliśmy, że płatki owsiane nie wyrobią, nie, wy, nie wyrządzą nam krzywdy, ponieważ są, e, e, są niekrzywdzące, że tak powiem. Na obiad duży talerz sa- sałatek polany sosem z oleju lnianego, jak również zupa Hipokratesa lub pieczone, gotowane lub zgniecione w jakiś sposób przyrządzane ziemniaki. My już ziemniaków nie polecamy. Dlaczego? Dlatego, że metoda Gersona mogła nie założyć tego, że potrzebujemy również zadbać o cukrzycę, że potrzebujemy zadbać o insulinooporność. Myśmy sprawdzili, ziemniaki mają bardzo duży ładunek glikemiczny. Bardzo mocno podnoszą cukier, glukozę w naszej krwi, dlatego ziemniaków nie polecamy. Natomiast jeśli jest to osoba, która jest chora i natychmiast wymaga leczenia, to polecając jej metodę Gersona, ona może być w szoku, że nagle nie je nic gotowanego, że nagle musi wszystko odstawić i zwierzęta, i nic gotowanego i potrzebuje pić same soki. Dlatego w metodzie Gersona jest tak, że aby zabezpieczyć trochę tego pacjenta, czy osobę, która będzie mogła doznać szoku, żeby jej nie dawać takiego szoku i pozwala się, czy zezwala się na ewentualnie ziemniaki, czy wprowadzenie takich rzeczy. Natomiast jeśli zdecydujesz się na styl życia, który ma cię wyprowadzić ze wszelkich chorób i ma ci pozwolić żyć długo, bardzo długo, to wtedy ziemniaki będą ci przeszkadzać w tym długowie- w tej długowieczności.
Czyli tutaj pierwsza rzecz to jest metoda, która jest natychmiast do zadziałania. To jest dieta, która jest do wyleczenia. Jeśli masz nowotwór, to wtedy stosujesz metodę Gersona. Możesz ją też zmodyfikować. Myśmy ją zmodyfikowali. Metodę Gersona zmodyfikowaliśmy w ten sposób, że my na przykład nie piliśmy aż trzynaście szklanek soków w ciągu dnia. Druga rzecz, nie robiliśmy aż tylu lewatyw, ale to zaraz za momencik do tego dojdziemy. Trzecia rzecz, to w metodzie Gersona to jest co trzy do czterech godzin lewatywa z organicznej kawy. I ponieważ ilość toksyn, która się uwalnia u takiego chorego, jest tak duża, że trzeba pomóc wątrobie. Natomiast co my robimy? My polecamy tobie lewatywę z wody przez pierwszy miesiąc przejścia na odmładzanie na surowo. Jeśli się, jeśli jesteś bardziej zatoksyczniony, jesteś bardziej chory, to wtedy stosujesz lewatywę z kawy. I wtedy ta y, część z metody Gersona jest również dla nas zapożyczona. Jest to niezbędny element w momencie, kiedy osoba jest chora na nowotwór. Przypomnę tylko, że metoda Gersona również podąża tym prostym, tą prostą zasadą, że są tylko dwa powody, dla których umieramy. I trafia taki pacjent do kliniki, czy na przykład decyduje się na metodę Gersona i on potrzebuje natychmiast być odżywiony. Dlatego trzynaście szklanek świeżo wyciśniętego soku z marchwi i z jabłka. I to jest bardzo ważny element, który jest w metodzie Gersona. Dlatego na przykład tam się dopuszcza y, suplement B dwanaście, Q dziesięć po to, żeby wzmocnić wątrobę tego chorego, ponieważ ten chory na pewno ma zatoksycznioną wątrobę i ta wątroba nie będzie sobie radzić z usuwaniem toksyn. Jak również potas. Potas, który ja wam polecam, czy polecamy wam poprzez picie soków warzywnych. Natomiast w metodzie Gersona tego potasu trzeba natychmiast dodać dla tego chorego. I dlatego też prowadzę się tam lewatywę, ponieważ drugi powód śmierci, który również opisuje metodę Gersona, to jest zatoksycznienie organizmu i my musimy pomóc wątrobie oczyścić się z tych toksyn. O ziemniaków, o ziemniakach już powiedziałem, ale powiem raz jeszcze, bo jako czwarta rzecz bardzo często nas piszecie o ziemniaki i tak jak już powiedziałem, że aby pacjent nie zwariował, dostaje jakieś gotowane posiłki i e, e, odmładzanie na surowo to jest styl życia, natomiast metoda Gersona jest właśnie dietą czy metodą na wyleczenie z choroby śmiertelnej. I tutaj nie chodzi o to, żeby dać tego stresu tak dużo dla tego pacjenta, żeby on się zestresował, że on nie może nic zjeść. Daje mu się właśnie to, te ziemniaki. I piąta, bardzo często mówicie do nas o tym, że inaczej, podkreślacie pewne rzeczy, aby, aby podważyć to, czym się dzielimy. Podkreślacie coś takiego, Że my nie polecamy supli, a doktor Gerson polecał suplementy. Doktor Gerson, raz jeszcze podkreślę, to jest metoda Gersona na wyleczenie z danej dolegliwości. Doktor Gerson nie wiedział w latach pięćdziesiątych tamtego wieku, że powstanie tak wielki przemysł, który będzie zjadał wasze pieniądze na wstawianie wam sztucznych suplementów. On chciał wam dodać, dać wam pomoc w postaci sproszkowanego jakiegoś tam, jakiejś rośliny, żeby dostarczyć wam potasu, żeby dostarczyć wam e, jakichś elementów, których nie dostarczacie sobie w, w pokarmie. Natomiast on nie przewidział tej sytuacji, która nastąpi w ostatnich dwudziestu latach, gdzie pojawi się aż tyle sztucznej suplementacji na świecie. I tutaj, e, kiedy mówicie, że Mariusz, ale Gerson polecał suplementację, e, to jest zupełnie co innego. Odmładzanie na surowo to jest zupełnie co innego. To jest styl życia, który zapożyczył troszeczkę z metody Gersona. Ja również zmodyfikowałem, tak jak powiedziałem, swoje wyleczenie, ponieważ ja piłem tylko soki, robiłem sobie lewatywę i to nie cztery lewatywy z kawy dziennie. Ja pragnę, żebyście zwrócili uwagę, kiedy, kiedy mówicie do nas o tych rzeczach, że na przykład z jednej strony doktor Gerson ma zapisane w swojej książce, i to nawet nie jest jego książka, zastosowanie suplementów, ale on mówi, że możesz stosować tylko i wyłącznie organiczne warzywa i owoce. Czy ty stosujesz tylko i wyłącznie organiczne warzywa i owoce? Czy ty kupujesz je od rolnika, który ekologicznie prowadzi uprawy? Czy kupujesz w farmie świętokrzyskiej swoje warzywa i owoce? Bo jeśli nie, to wtedy nie podążasz, nie podążasz za metodą Gersona. Czy ty stosujesz lewatywę z kawy? Bo w metodzie Gersona jest tak, że jak zastosujesz sokoterapię, a nie stosujesz lewatywy, to nie jesteś w metodzie Gersona. Natomiast osoby, które do nas piszą krytyczne słowa i mówią, że yy, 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 mówią o suplementach właśnie, to czy zwracałeś na to uwagę i stosujesz lewatywę z kawy cztery razy dziennie? Następna rzecz, czy kawa, którą aplikujesz sobie do, do lewatywy, jest kawą organiczną? Ponieważ doktor Gerson nie dopuszczał innej kawy niż kawa organiczna. To jest bardzo, to są bardzo ważne elementy. Bardzo często jest tak, że wybieramy z danego przekazu, danej osoby to, co nam pasuje najbardziej. Jeśli ty zażywasz suplementy, to jest okej. Dla mnie to jest okej, że zażywasz suplementy. Jeśli ja chcę ci przekazać informację, że te suplementy w jakiś sposób mogą ci zaszkodzić, takie czy inne, to, to przekazywanie mi, odbijanie piłeczki i mówienie, ale metoda Gersona poleca suplementy, ma się nijak do tego, jak ja chcę ci przekazać, że to jest dla ciebie zdrowe, co chcę ci przekazać. I to jest bardzo ważne. To jest ważne, aby zrozumieć, że albo jesteś w metodzie Gersona i leczysz swojego nowotwora, albo zmieniasz styl życia i odżywiasz się tym, co jest naturalne. Ponieważ natura ma dla ciebie już wszystko. Jak zdecydujesz się na odżywianie naturalne, to będziesz mógł być zdrowy przez całe swoje życie. Nie będziesz wtedy potrzebował stosować metody Gersona.
Jeśli natomiast masz raka, masz nowotwór albo ślepotę, to jak najszybciej sięgnij po metodę Gersona. Ja pod spodem wkleję link do filmu, po to, żeby Wam przekazać informacje, po to, żebyście mogli obejrzeć, jak wygląda metoda Gersona, jeśli jeszcze jej nie znacie. A osoby, które chcą skorzystać z tego, to możecie zrobić to w domu. Nie musicie jechać do kliniki do Meksyku czy do, na Węgry. Możecie zrobić to w domu. Dlatego to jest bardzo ważne, że ta metoda jest na tyle bezpieczna, że może być zastosowana w domu. Kiedy zaczniecie kombinować z suplementami sztucznymi, ta metoda przestanie być bezpieczna. Natomiast jest Kasia, która prowadzi stronę wellness, well kreska ness kropka p l i na tej stronie znajdziesz wszystkie elementy, które są Ci potrzebne do przeprowadzenia metody Gersona, jeśli zdecydujesz się na tą metodę. Czyli podsumowując, pięć pytań, które może troszeczkę gdzieś tam umknęły. Pierwsze, to jest me- metoda Gersona, to jest metoda, to nie jest styl życia. Drugie, w metodzie Gersona stosujemy dwanaście trzynaście szklanek soku dziennie i trzy dodatkowo posiłki stałe. To nie jest sposób i styl życia, tego nie da się robić przez całe życie. Trzecia rzecz, w metodzie Gersona jest to trzy cztery godziny lewatywa z kawy. Nie da się żyć z tym i w ten sposób przez całe swoje życie. Czwarta rzecz, w metodzie Gersona dopuszczone są ziemniaki, ponieważ nie chciał doktor, czy zauważył, że ziemniaki nie wpływały na to, czy nowotwór się cofał, czy nie, ale doktor też nie chciał, aby pacjenci doznali szoku w momencie, kiedy muszą pić same soki i jeść same surówki. I piąta rzecz, raz jeszcze, to jest kuracja, to jest dieta, a my proponujemy w projekcie Odmładzanie na surowo styl życia, zmianę stylu życia. Dlatego zachęcam Was do tego, abyście bardzo rozważnie podchodzili do informacji, które są zawarte na internecie. Myśmy przestudiowali te informacje, zobaczyliśmy, co jest nam potrzebne do naszego życia i myśmy te rzeczy zastosowali. Dzielimy się nimi po to, żeby przekazać Tobie, jak wygląda nasz styl życia. Jeśli się zdecydujesz na to, to możesz być w takim stanie zdrowia przynajmniej jak my. Czuć się świetnie, mieć mnóstwo energii, mieć e, e, zdrowe e, życie, e, a nie latać za lekarzami. E, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to było w miarę zrozumiałe. E, chciałem przekazać to troszeczkę z innej strony niż zazwyczaj i mam nadzieję, że te informacje, które przekazałem, miały dla Ciebie wartość tak jak zawsze e, i, i mam nadzieję, że ten film również trafi do Twoich znajomych. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Pamiętaj, że wkleję link do metody Gersona pod spodem. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!